Cześć, witajcie, to jest kolejny kwagrans, a dzisiaj gramy w pewną produkcję, która dopiero teraz przywędrowała na pecety, a już od wielu, wielu lat, dokładnie od dwa tysiące dziesiątego roku jest znana posiadaczom konsol. Mowa oczywiście o Castlevania Lords of Shadow, której to właśnie mm, gry demo wylądowało na Steamie w tym tygodniu.
These are dark times, times without hope.
No i jest to demo dosyć krótkie, ale prezentuje kawałek rozgrywki i w związku z tym nie mogło tej gry zabraknąć w naszym cyklu kwagransów, moi drodzy.
Men of faith claim that this is a test from God to strengthen our spirit. Perhaps this is true. Perhaps it is simply a pious lie.
Gra Castlevania Lords of Shadows to jest gra z gatunku slasherów.
If it is true, darkness has come to engulf once proud humanity, and we are witnessing the end of mankind.
No i jest to całkiem przyjemny slasher, na konsolach zebrał całkiem niezłe oceny. Zobaczymy teraz, jak prezentuje się ta wersja wydana na komputery osobiste, która będzie miała swoją premierę pod koniec bieżącego miesiąca, dokładnie dwudziestego siódmego sierpnia. Nie wiem, na jakim etapie jesteśmy w tym demie, to znaczy jeśli chodzi o fabułę gry, mam nadzieję, że nie zdradza zbyt wielu spoilerów, ale wydaje mi się, że to jest sam początek, więc nie powinniśmy bać się tutaj jakichś większych takich fabularnych zawiłości, które chcielibyśmy poznać dopiero w pełnej wersji gry. No i jak widzicie, na ekranie pojawił się główny bohater, czyli Gabriel. Gabriel to człowiek, który walczy z siłami ciemności, gdyż Castlevania jest serią, która skupia się na wampirach, wilkołakach i tego typu klimatach i tak naprawdę to właśnie oni, a właściwie te stwory z takim, stanowią taki trzon armii, z którymi walczymy, armii oczywiście sił ciemności. No jak widzicie, pierwsi przeciwnicy pojawili się na ekranie i prawdopodobnie za chwilę rozpoczniemy z nimi walkę. To demo no raczej na, na bank pochodzi z początku gry, ponieważ jak widzicie teraz na ekranie mamy cały czas wyświetlane jakieś elementy samouczka. Być może są one oczywiście przygotowane na potrzeby te, tego dema, natomiast nie wydaje mi się, raczej obstawiałbym, że to jest już, tak jak mówiłem, początek gry i Gabriel jeszcze zbyt wiele nie potrafi. Mamy tutaj do, dopiero odblokowane właściwie te podstawowe umiejętności naszego bohatera. Tu mamy pewien rodzaj e, miejscówki, właściwie obiektu, z którym możemy zawiązać interakcję. Jest to fontanna, która przywraca naszą energię życiową. E, no i co można jeszcze powiedzieć na, na tym etapie rozgrywki? Dwa rodzaje ciosów, taka duża obszarówka, e, która obłożona jest pod klawiszem Y, jeśli będziemy się posługiwali tą Xboxową nomenklaturą, natomiast drugi cios pod klawiszem X to jest cios słaby, ale za to szybki. Możemy również, jak widzicie, rzucać takimi sztyletami. Zaraz zobaczymy, jak się sprawdzają w akcji. No są bardzo skuteczne, wystarczy jeden taki sztylet, żeby powalić takiego wilkołaka. Zobaczymy, czy być może w tym demie będziemy mieli jeszcze jakieś inne rodzaje broni. Na razie tych sztyletów nie mam zbyt wiele, więc będę tak w miarę oszczędnie nimi dysponował.
No i tak jak widzicie, moi drodzy, tutaj mamy taką właściwie hmm, bardzo podobny element do tego, co znamy z serii God of War na przykład, czyli sekwencja Quick Time Event. Takich sekwencji w tego typu grach jest mnóstwo i nadają one oczywiście takiej dynamiki starciom oraz efektowności. Wyglądają naprawdę świetnie, jak w Castlevanii. No cóż, to było takie przeciętne moim zdaniem, natomiast jeśli chodzi ogólnie o wygląd gry, no to widać, że nie jest to najnowsza produkcja i, i wydaje mi się, że znaczny skok grafiki zobaczymy dopiero w drugiej części, która oczywiście jest już zapowiedziana. Natomiast jeśli chodzi o Castlevania Lords of Shadows w wersji na P C, no to wygląda ta gra całkiem przyzwoicie. No i tak jak mówiłem, tutaj mamy taką książkę, w której widzimy możliwe do wykonania kombosy. Te podstawowe oczywiście są już odblokowane, ale ponieważ zdobyłem trochę doświadczenia, to teraz mogę sobie odblokować jeszcze jeden, który w tej chwili aktywuję. No i wracamy do gry czym prędzej, bo nie ma na co czekać. Tak naprawdę to demo leci bardzo szybko, tutaj tempo akcji jest niesamowite, natomiast hmm, trochę jest jednostajnie, no ale to tylko wersja demonstracyjna, więc też zbyt wiele nie możemy oczekiwać. Jeśli chodzi o kamerę, która ukazuje rozgrywkę, to jest ona bardzo dynamiczna i bardzo, bardzo fajnych ujęć pokazuje to, co się dzieje na ekranie, a tymczasem dzieje się sporo, bo ktoś wielki bądź coś wielkiego za tą bramą się skrywa. Wieśniacy, którzy są obok mnie, z przerażeniem patrzą na odpadające elementy tego, tej barykady. No i co się zaraz za niej wyłoni? Coś wielkiego, z czerwonymi ślepiami. To chyba jakiś warg, tak mi się wydaje. Taka pochodna wilkołaka, bądź też wilka. No i kolejna sekwencja Quick Time Event. Wystarczyło po prostu szybko wciskać określony klawisz, no i mogłem wybrnąć z tego z jakimś dobrym skutkiem. Hmm, hmm, hmm. Ten przeciwnik zadaje dwa rodzaje ciosów, tak mi się wydaje. Jeden lekki, który możemy jeszcze zablokować przy pomocy jednego z triggerów, natomiast drugi jest nie do zablokowania i wtedy musimy po prostu zrobić unik. Obie te operacje wykonujemy jednym klawiszem, przy czym blok wykonywany jest przy pomocy triggera oraz klawisza kierunkowego, bądź też wychylenia gałki pada. Natomiast sam blok, no to tylko i wyłącznie przytrzymanie triggera. Hmm. Jeśli miałbym coś jeszcze wspomnieć, no właśnie, gram na padzie, no od razu go podłączyłem jeszcze zanim uruchomiłem grę, ponieważ Slashery to jest akurat ten gatunek, w którym raczej klawiatura nie do końca się sprawdza. Ja, y, chociaż mam pecetowy rodowód jako gracz, to posiadam również konsolę i bardzo sobie cenię wygodę pada. Oczywiście nie we wszystkich grach, ale w wielu owszem. No jak widzicie, przeciwnik dokonał żywota. Przebiłem go przy pomocy wielkiego pala, który się napatoczył. Oczywiście wystarczyło przytrzymać klawisz, aby Gabriel go użył i z niego skorzystał, aby zabić tego potwora. No i mamy kolejną scenkę. No będzie dialog z wieśniakiem, który ma czapkę przypominającą wiadro oraz drewniane widły.
Who... Who are you?
I am Gabriel. I have traveled here seeking the Guardian of the Lake.
You are from the Order? They sent you?
How do I find him?
He... He will find you. In the forest.
Moi drodzy, wygląda na to, że Gabriel poszukuje pewnej osoby, która określana jest tutaj mianem strażnika jeziora. No i ten wieśniak z tymi widłami i z tą czapką w kształcie wiadra był aż tak miły, że wskazał mi kierunek, w którym powinienem podążać. Niestety konik, na którym przybyłem do tej wioski, nie przeżył tego starcia, więc czeka mnie podróż na piechotę. I co będzie za chwilę, no to zobaczymy po ekranie ładowania, który za chwilę się pojawi na ekranie, a ja szybko ten ekran przeskoczę. No i jestem właśnie, moi drodzy, w kolejnej sekwencji. Kolejna cutscenka. Tutaj muszę wspomnieć trochę o tych fabularnych zawiłościach gry.
What motivates a man to confront the challenges that most of us would run from, condemning him to solitude, exposing him to defeat and death?
Otóż, moi drodzy, Gabriel nie tylko walczy ze złem, ale również walczy w imię miłości, która zaiskrzyła pomiędzy nim a jego żoną, która niestety została brutalnie zamordowana, a więcej już teraz na ekranie.
The answer is love, a force so powerful that all reason becomes blind to it, blind to all things, even the truth. Loss of love can make a man desperate, desperate enough to do anything to bury the truth, to hide from its pain.
Skończyła się noc, moi drodzy, i za chwilę rozpocznie się dalszy ciąg programu pod tytułem Kwagrans z Castlevania Lords of Shadow, bądź też Shadows, muszę to sprawdzić jeszcze, jeśli Lords of Shadow, wcześniej mówiłem Shadows, więc teraz się tłumaczę z tego i serdecznie przepraszam wszystkich fanów serii, a tymczasem na ekranie pojawia się
I hear you seek the Guardian of the Lake. I will take you to him, but we must be Quick, climb onto my back. Hurry!
Tajemniczy, gadający, magiczny koń z kozią bródką. Tego chyba jeszcze nie było. No i to chyba podkreśla trochę japoński rodowód tej gry. No ale niech będzie, to przecież gra, więc tutaj wszystko jest możliwe. Mamy teraz pościg na ekranie. Gabriel, dosiadając tego konia magicznego, który się pojawił, ucieka przed jeźdźcami pędzącymi za nami z takimi wargami, z tymi potworami, którego zresztą jednego z nich przed chwilą pokonałem w tej wiosce. No i tak to wygląda, moi drodzy. Gwoli ścisłości, ojej, spadłem z konia, muszę szybko wskoczyć. Gwoli ścisłości, ja tutaj nie mam teraz pełnej kontroli nad tym konikiem. Mogę wskazywać kierunek tego ataku, który wykonuję w tej chwili. Oczywiście sekwencje Quick Time Event cały czas się pojawiają. Żeby wskoczyć na tego potwora, musiałem wcisnąć w odpowiedniej chwili trigger. No ale pędzimy dalej. No i tak jak mówiłem, nie mam kontroli nad tym konikiem, on po prostu pędzi przed siebie, a moim zadaniem jest po prostu pozbyć się tych, którzy nas gonią, którzy za nami również galopują, a tymczasem mamy kolejną sekwencję walki z wilkołakami. No i kolejny element samouczka, czyli blokowanie, które jeśli zostanie wyprowadzone w odpowiedniej chwili, pozwala nam na wyprowadzenie natychmiastowej, bardzo skutecznej kontry, która pozwoli nawet zabić przeciwnika, więc warto wykazać się tutaj dobrym timingiem. Zresztą w slashery zawsze są tak konstruowane, aby gracze, którzy mają bardzo dobre wyczucie czasu, nagradzani byli skutecznością działania. Teraz kilka ciosów obszarowych, akurat dwóch przeciwników na mapie się pojawiło, więc to bardzo dobra okazja, aby je pokazać. No i wraca nasz bohater konik. Ale, ale, co się teraz stanie, moi drodzy? No, Gabriel jako skuteczny zabójca wszelkiego plugastwa nie miał żadnego problemu z tym jednym wilkołakiem, więc nie ma się co dziwić, że udało się go tak skutecznie pokonać, a my tymczasem dalej pędzimy przed siebie, gubiąc przy okazji kolejnych przeciwników, którzy nas ścigają. I kolejny warg. E, oczywiście można zakończyć walkę z nim poprzez te zwykłe ciosy, natomiast nie da się ukryć, że ta animacja wyświetlana właśnie w tej chwili po wprowadzeniu odpowiedniego klawisza w sekwencji Quick Time Event jest bardzo, bardzo efektowna. No i co teraz się stanie, moi drodzy? E, chyba zostanę z tego konia ponownie zrzucony. Troszeczkę to jednostajne. E, nie wiem, czy zauważyliście, ale bardzo często twórcy pokazują ujęcie, w którym widać nogi Gabriela. Ta miejscówka prawie w ogóle nie, nie, nie liczy, nie, nie różni się od niczym właściwie od tej, którą odwiedzaliśmy przed chwilą. Jest to trochę e, dziwne i e, troszeczkę mm, wprowadza taki element e, wprawiający nas w lekkie déjà vu. No ale z drugiej strony mm, to jest tylko demo, więc e, jeśli e, jestem o tym wręcz przekonany, że jeśli zakupimy pełną wersję gry, no to tam na pewno będzie na nas czekało wiele więcej e, i wiele bardziej różnorodnych miejscówek, natomiast w tej chwili to jest sam początek gry i demo, więc tego nie ma zbyt wiele. Kolejna walka, walka z Wargiem, tym razem już troszeczkę inaczej to wszystko przebiega, gdyż no, raczej nie skończę w taki sam sposób, jaki udało mi się skończyć walkę z poprzednim tego typu przeciwnikiem w tej wiosce, bo tu nie, nie ma ani palów, ani on z niczego nie zeskakuje, my jesteśmy w otwartym polu, no i po prostu nie pozostaje mi nic innego, jak skutecznie unikać jego ataków, nie tak jak teraz, no i wyprowadzać swoje. No i walka była <laughs> zaskakująco prosta, no i po raz kolejny wskakujemy na konika, no i pędzimy przed siebie, moi drodzy, i już teraz mogę zdradzić, że powoli zbliżamy się już do końca tego dema, które trafiło na Steama. Przypominam, Castlevania Lords of Shadow, premiera dwudziestego siódmego sierpnia, demo na Steamie do ściągnięcia już dziś. Jeśli macie ochotę sprawdzić na własnej skórze, jak wygląda ta gra przed zakupem, to oczywiście macie ku temu okazję.
I can travel no further. You will find what you seek ahead.
Jeśli macie konsolę, no to również możecie poszukać tej gry. Aha, jeszcze jedna ważna informacja. W tej edycji P C zawarte są również wszystkie dodatki D L C, które później ukazały się i cała ta gra jest wydana pod takim tytułem Lords of Shadow, Castlevania Lords of Shadow Ultimate Edition. Polecam do sprawdzenia, trzymajcie się ciepło i do następnego razu, pa!